Proszę Państwa, sówka do nas dzisiaj przyleciała, czyli najnowszy banknot testowy PWPW. Weźmy naszą magiczną latarkę UV i pobawmy się z naszą sówką. Puszczyk, sówka, różnie określają ten gatunek na forach. Od razu widać, biorąc ten banknot testowy, że mamy do czynienia z jakimś mrocznym stworzeniem albo stworzeniem nocy, gdyż on jest cały w takich właśnie barwach ciemnych. Także dobrze kompozycyjnie, proszę Państwa, oddaje to urok stworzenia, które jest głównym elementem jego designu. Ale proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Tylko wyłączę światło inne. Włączmy nasze UV. Aha, lampka się spisuje, proszę Państwa. Zapala się światło. Gaśnie, zapala. Świetnie widać też, pierwotnie myślałem, że to jest droga mleczna, ale to są jednak chyba świetliki frunące. To szczególnie, że tu widzimy jakąś ćmę czy motyla, ale szczególnie te oczka migające w tle są takie trochę mroczne i intrygujące. Zapalają się i gasną. Tak jakbyśmy szli przez las i tylko otwiera sówka oczy, migają te oczy, my się zastanawiamy, czyje to są oczy. Wampir, czy co tam siedzi. Światło w tym domku drzewnym też się pięknie zapala. Tam jeszcze świeci się listek. Proszę Państwa, ogólnie te efekty rzeczywiście wygrywają na tym banknocie. Z tej strony jeszcze przeświećmy. Tu mamy tylko kilka jakichś nitek zapalających się chyba, przynajmniej w tej długości fali UV. Zmieńmy długość fali UV na tą inną. O, tutaj bardziej nam się eksponują te nitki i grzybki fajnie też się w świetle UV zarysowują. Troszkę chyba piórka sowy zaczynają wtedy lśnić fajnie w takiej poświacie księżycowej. Także te zabezpieczenia w specjalnym świetle się fajnie ujawniają. Tak wygląda bez tego światła. Tak wygląda w tym właśnie księżycowym. Tak wygląda w drugim świetle, drugiej długości fali UV. I tak wygląda bez tego światła. Proszę Państwa, jeszcze jeden tutaj bajer dodał PWPW do tego banknotu. W folderze otrzymujemy taką specjalną płytkę. I ta płytka jest do sprawdzania innego zabezpieczenia, które tu jest widoczne. Ono jest tutaj na tym listku. Jeśli położymy tą płytkę w ten sposób, to widzimy kłódkę. Przepraszam za dźwięki w tle. Coś tutaj się dzieje, praca, proszę Państwa, u nas trwa. Także wyciszę komputer. Kłódka przy płytce w tą stronę. Obracamy o 90 stopni. Zamiast kłódki mamy napis PL. Jak zabieramy, to nie ma nic, po prostu listek. Proszę Państwa, i tym wygrywa ten banknocik, gdyż generalnie Ogólne wrażenie, jak dostaliśmy bardzo fajny folder. Wszystkie foldery PWPW są naprawdę w jednym stylu, ale bardzo fajnie graficznie rozwiązane, także tutaj jest bardzo fajnie wypracowany ten styl folderów promocyjnych PWPW. Otwieramy. Tutaj ten banknocik sobie jest wsunięty w folijkę, mam go wyjętego. Ale proszę Państwa, sam w sobie banknot, biorąc go w rękę i nie bawiąc się tego zabezpieczeniami dodatkowymi, nie robi zbytniego wrażenia na nas. To znaczy wcześniejszy, który był przez PWPW wypuszczony, Chaplin, no to był majstersztyk, to był polimer z okienkiem przezroczystym. Jak ruszaliśmy tym okienkiem, to taśma się kręciła, jakby się odwijała z rolki. No coś wspaniałego, po prostu zachwycał tymi swoimi możliwościami. Natomiast tutaj mamy druk prosty, co więcej, to jest aż niesamowite, ale to jest druk rastrowy, czyli taki składający się z drobnych punkcików, czyli można powiedzieć, że taki wydruk jakby z zaawansowanej drukarki kolorowej też nam wyszedł. I patrząc na ten druk, aż korci sprawdzić te dodatkowe zabezpieczenia, czy na pewno tutaj wszystko jest dobrze, bo człowiek się zastanawia, czy przypadkiem ktoś fałszerstwa nam nie przyniósł. Także ogólne wrażenie pierwsze od trochę bardziej zaawansowana ulotka. Ale rzeczywiście jak pomigamy tym światełkiem, no to już to tak fajnie odżywa, że sówka mi się naprawdę zaczyna podobać. Proszę Państwa, pierwszy raz u nas i za długo u nas nie posiedzi, gdyż nie budujemy tu dla niej gniazda. Wystawiamy ją dzisiaj na naszą aukcję Allegro. Walor będzie można nabyć w licytacji od złotówki. Dziękuję bardzo za uwagę.